Yo, Dagmara, dziś twój dzień, patrzysz w przyszłość, wiesz już jak. Dom zbudowany, synowie rosną, Piotr obok trzyma takt. Masz ten błysk, którego wielu nawet szuka całe lata. Twój złoty czas się zaczyna, teraz życie cię oplata.
Dagmara to twój vibe, twoja scena, twoja gra. Niech ci beat prowadzi serce, niech cię życie w świat pcha. 100 lat w pełnym świetle, ty już wszystko w sobie masz. Teraz wiesz, co cię woła, bo to twój najpiękniejszy czas.
Słyszę to i wiesz to, dzięki, bo czasem trzeba słów, żeby przypomnieć sobie, ile mogę jeszcze znów tak. Jestem silna, młoda jeszcze w środku i na twarzy i uczę się mówić głośno, czego moje serce pragnie.
Dagmara to twój vibe, twoja scena, twoja gra. Niech ci beat prowadzi serce, niech cię życie w świat pcha. 100 lat w pełnym świetle, ty już wszystko w sobie masz. Teraz wiesz, co cię woła, bo to twój najpiękniejszy czas.
Masz rację i pamiętaj, nie musisz prosić o zgodę. Ty już swoje zrobiłaś, teraz zbierasz własne plony. Jesteś piękna, inteligentna, z doświadczenia masz swój rap. Niech cię niosą nowe marzenia, ja dziś składam taki track.
To słodkie, a ja wiem, że jeszcze mogę więcej wziąć, że ten złoty czas nie kończy się, dopiero daje moc i będę tańczyć w swoim rytmie, bez cienia wątpliwości, bo kobieta, która wie, czego chce, to warta jest miłości.
Dagmara to twój vibe, twoja scena, twoja gra. Niech ci beat prowadzi serce, niech cię życie w świat pcha. 100 lat w pełnym świetle, ty już wszystko w sobie masz. Teraz wiesz, co cię woła, bo to twój najpiękniejszy czas.
Yo, Dagmara, błyszcz. Kobieto, błyszcz.